Witajcie, witamy w tytułowej minucie. Przed Wami
Piotr Piwowar i witajcie kochani, dzisiaj czarno-białe to jak lody w naszym koktajlbarze.
Renata Czerwicka.
Będzie lodowo, będzie smacznie, będzie przepysznie.
Niebiańsko.
Biblia od kuchni. Czas. Start.
Przepisy Karol Okrasa. Słowo Adam Szustak. Zatrzymaj licznik.
Cóż chcieć więcej?
Ale co ja mogę dodać najwięcej? No co, że Karol Okrasa, najlepszy kucharz, robi, wymiata noc. Jak ja mogę bardziej zareklamować Karola Okrasę? Próbujemy? Sześć krain, sześć niezwykłych krain, w których ojciec Adam proponuje nam biblijne składniki, a Karol Okrasa zainspirowanymi tymi składnikami proponuje nam bardzo współczesne potrawy.
Karol gotuje, szósty okrasza.
Karol gotuje, szósty zjada. Bądźmy na serio. Będą tam mięsko.
Rybki. Wege.
Na słodko i na słono.
Przystawki, deserki, dania główne.
Kilka przykładowych przepisów.
Spalona zołza.
Ser i nic.
Śniadanie w chmurach.
Królik jak koza. Wszystkie przepisy zostały przygotowane w taki sposób, żebyś składniki do nich znalazł w każdej Lidronce czy innym dyskoncie. Więc nie przejmuj się, nie będą tutaj wymyślne produkty, których próżno szukać na arabskich targach. Koniecznie zobaczcie sobie na filmy Biblia od kuchni ze wspólnego gotowania Karola i ojca Adama. I muszę się tutaj przyznać, że ja z Piotrem mieliśmy okazję na żywo spróbować potrawy z odcinka niepasujący do siebie. Piotrze, pamiętasz tą potrawę?
Przypomnij.
Makaron z krewetkami i kurczakiem.
Ja zapamiętałem makrele w dymie wędzonym, siankiem w garze.
To była śmietana.
6 krain kulinarnych, słowo i przepisy prosto do serca, a wszystko na www.rtck.pl/sklep.
Smacznego!